Uh, I, w- I would prefer fifty fifty, but at the moment, most of the people work in the office.
Mm, Projektanci, kontrola jakości, dopiero tam biura e, takie mniej używane przy produkcji, żeby było blisko.
They do all the work, preparation, design, customer, contact. If these guys have a problem, then we fucked up that.
Tutaj kącik kawowy.
So basically, they have a push button.
E, tutaj brama zero na busa, dwa doki rozsuwane pod tira ze zjazdem w dół, czyli rozładowują z poziomu zero.
You see the, the green button.
No i tutaj trochę kosmos, ale to powiedzmy, że część magazynowa, montażowa, magazynowa na samym końcu z rurami, e, część e, pod antresolą do cięcia, częściowo zautomatyzowane e, i na górze przestrzeń do takiego showroomu trochę.
Uh, but it's a matter of how do we We also have
No i cała masa historii dotyczących dachu, podłogi, te technologii wykonania, ale ogólnie kształt, dwie toalety. To wygląda naprawdę ładnie.
They just press a button and we can measure.